Dziś Apple kojarzy się z nowoczesnym minimalizmem, ale w 1976 roku, kiedy firma dopiero powstawała w garażu Steve'a Jobsa, jej pierwsze logo wyglądało zupełnie inaczej. Zaprojektował je współzałożyciel Apple, Ronald Wayne. Tak, był taki trzeci współtwórca, który sprzedał swoje udziały za 800 dolarów. Logo przedstawiało Isaaca Newtona siedzącego pod drzewem, a wokół niego była wstęga z napisem Apple Computer Corporation. Wyglądało to bardziej jak ilustracja z encyklopedii niż znak firmy technologicznej. Jobs szybko uznał, że to zbyt skomplikowane logo. Zatrudnił grafika Roba Janoffa, który stworzył ikonę, którą znamy do dziś. Ugryzione jabłko. A dlaczego jabłko ugryzione? W języku angielskim słowo bite ma dwa znaczenia: ugryzienie i jednostkę komputerową, którą wykorzystujemy przy zapisie danych. Tak właśnie Apple zyskało swoje legendarne logo, które przeszło drogę od renesansowego rysunku do symbolu jednej z najpotężniejszych firm świata. Ekran gotowy, a ty właśnie dowiedziałeś się, jak wyglądało logo Apple, zanim stało się kultowe. Jeśli lubisz historię ze świata Apple, zostaw follow. Jeszcze nie raz cię zaskoczymy.